Hop, siup i bum!
Zwyczajne cześć by wystarczyło. Dziękuję ci bardzo.
Disney przedstawia.
Tutaj są!
Nasz krzyż kochany! Hurra!
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
Ogłaszam konkurs na nowy ogon dla kłapouchego.
Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?
Zupełnie nowa opowieść. Na podstawie powieści Alana Aleksandra Milna.
O rety!
Całkiem nowy film pełnometrażowy.
Może pożyczę trochę miodku? <laughs> Małą kapkę. Tak na jedno liźnięcie.
Głupiutki miś.
Po raz pierwszy na Disney D V D.